Uwaga, zaraz wybuchnie. Jedno z twoich urządzeń wkrótce wypadnie z obiegu. Jakiś flejtuch zaśmieca lunapark. Skieruj dozorców do pracy, by zlikwidować bałagan. Psst. Chcesz poznać tajemnicę wydajnej pracy personelu? Daj im jakieś wskazówki. Wyznacz obszary działania. Niektóre rejony lunaparku pozbawione są dobroczynnej obecności dozorcy, a sprzątanie bardzo by im się przydało. Dozorcy zaniedbują swoje obowiązki. Gdyby wyznaczyć im rejony działania. Eureka! Urządzenie. Wynaleźliśmy nową modernizację, ale to też dobre, nie? Wszystkie dostępne urządzenia zostały już... Kliknij na podświetlonym obszarze, aby postawić słupek, na którym oprze się tor. Jeśli klikniesz na istniejącym słupku, zostanie na nim postawiony drugi. Przyciski na pulpicie sterowniczym umożliwiają modyfikowanie słupków. Kliknij na nich, a opowiem Ci o nich więcej. Jakiś bałaganiarz grasuje po lunaparku. Dozorcy po nim posprzątali.
Psst. Chcesz poznać tajemnicę wydajnej pracy personelu? Daj im jakieś wskazówki. Wyznacz obszary działania. Niektóre części Luna Parku nie są dozorowane przez dozorców. Twoi dozorcy pracowaliby wydajniej, gdyby wyznaczyć im rejony działania. Psst. Chcesz poznać tajemnicę wydajnej pracy personelu? Daj im jakieś wskazówki. Wyznacz obszary działania. W niektórych rejonach Luna Parku nie uświadczysz dozorcy. Dotarliśmy już do granic obecnego stanu wiedzy. W Luna Parku są już wszystkie dostępne rodzaje konkursów. Namów swoich naukowców, aby zajęli się wynajdywaniem nowych.